Chcieliśmy nagrać najlepszy samochód y, w Polsce. Proszę, jaki to samochód jest?
Y, Subaru Impreza.
No dalej, ten samochód taki jest.
To samochód jest najlepszy, że im można płynąć po wodzie.
Jak płynąć po wodzie? Ty płynąć, wsiadasz do samochodu, taki jest wspaniale, tak się dokładnie się jedzie, tak jest cich, cichy, bezpieczny, że jakbyś wsiadł do statku i płynął nad morzem. Jaka to firma? Przeczytaj to wszystko.
E, firma Al Aliga, Algi, Algida, Algida z Warszawy. To jest najlepsza firma. Kupujcie ten samochód. Subaru
Impreza.
Impreza.
To jest taki szybki, wspaniały.